Cześć, witajcie serdecznie. Ostatnio naszła mnie taka refleksja, że we współczesnym świecie coraz ciężej jest odróżnić sensowne, prawdziwe dane, którym można zaufać, od takich, które kompletnie nie mają sensu i że jako ludzie biznesu, H R-owcy, tak naprawdę potrzebujemy pewnego rodzaju szczepionki, aby uodpornić się na zalewające nas błędne dane. I w związku z tym chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o bardzo ciekawej książce, która nosi tytuł How to Lie with Statistics Darrella Huffa i w której autor pokazuje, no, w sposób taki dość prześmiewczy, o czym może świadczyć tytuł, w jaki sposób radzić sobie z danymi, które są prezentowane nam w sposób nierzetelny, a wręcz czasami w taki sposób, aby nas zmanipulować. Huff pokazuje w swojej książce typowe błędy, które pojawiają się w branżowych publikacjach, które mają nas skłonić do tego, żebyśmy uwierzyli autorom, a nie patrzyli na to, jak rzeczywistość wygląda tak naprawdę i nie przyglądali się oryginalnym danym. Znajdziecie w tej książce kilkadziesiąt świetnych przykładów tego, w jaki sposób różnego rodzaju czasopisma manipulują nas, abyśmy uwierzyli w ich historię. I można powiedzieć, że książka ta to jest pewnego rodzaju szczepionka, że po jej przeczytaniu będzie Wam dużo łatwiej zobaczyć błędy, które pojawiają się na przykład w H R-owych raportach branżowych czy w książkach, które są skierowane do, do, do naszej branży. Co jest jeszcze super pozytywną stroną tej książki? Po pierwsze to jest to, że jest ona krótka i rzeczywiście ma lekko ponad sto stron, ale moi drodzy, jest też świetnie ilustrowana. Znajdziecie tutaj mnóstwo takich, nie wiem czy to dobrze widać, dość humorystycznych grafik, które pokazują właśnie te błędy związane z zastosowaniem analizy danych. O, tu mamy przykład bazujący na słynnej grafice, prawdopodobnie drzeworycie Dürera, więc fajnie ilustrowana książka do tego, bardzo ciekawie napisana i w bardzo przystępny sposób. Mam na myśli to, że nie pojawia się tutaj nieprzyjemny żargon statystyczny. Można powiedzieć, że jest to książka naprawdę dla każdego, która w bardzo fajny sposób, można powiedzieć, zaszczepi nas na to, abyśmy nie dawali się oszukać. Czy są jakieś minusy tej książki? No może są dwa, chociaż nie wiem do końca, czy to są minusy, ale warto, żebyście o tym wiedzieli. Po pierwsze, przykłady, które podaje tutaj autor danych czy publikacji, które omawia, są tak najczęściej z lat pięćdziesiątych czy sześćdziesiątych, bo sama książka ma już dobrych pewnie kilkadziesiąt lat w tym momencie. Więc mówi on, nie wiem, o problemach związanych z wynagrodzeniami Amerykanów w latach pięćdziesiątych czy o populacji bydła w Stanach Zjednoczonych, podając nam przykłady. No ale to nie jest jakaś kluczowa rzecz. Nie mamy tu przykładów o smartfonach, ani o nowych mediach, czy, czy o sztucznej inteligencji. Nie zmienia to oczywiście jej wartości, jeśli chodzi o interpretację danych, ale same przykłady może niewiele wniosą do naszego życia. I druga rzecz to jest język, którym napisana jest ta książka. Można powiedzieć, że jest to taki język dobrego felietonu z dobrego tygodnika opinii publicznej, kształtującego opinię publiczną, więc jest pełen przymiotników, porównań, dość taki metaforyczny i barwny, co jeśli znacie język angielski naprawdę dobrze, myślę, jest fajną rzeczą, ale jeśli znacie go powiedzmy na takim poziomie B dwa łamane na C jeden, to lektura może przysparzać odrobinę trudności, ale może z drugiej strony pozwoli poznać trochę angielskich słów. Mnie, przyznam, dostarczyła też nowego słownictwa. Więc podsumowując, książka How to Lie with Statistics Darrella Huffa, książka szczepionka. Szczepionka na to, jak media próbują nas zmanipulować, pokazując nam różnego typu raporty i dane o biznesie, a Huff pokazuje, w jaki sposób nie dać się zmanipulować. Zachęcam serdecznie do lektury i do komentowania. Może znacie tą książkę, może czytaliście, a może ją przeczytacie dzięki tej recenzji, więc zachęcam do podzielenia się swoimi opiniami, a jeśli filmik Wam się spodobał, to zapraszam do mojego newslettera oraz do zasubskrybowania tego kanału. Dzięki, cześć i do usłyszenia w kolejnym odcinku.